Witam całe laboratorium EXE. Dziś wyjazd do stolicy. Vlog numer 2. Będzie się działo. Nie ma lekko.
Biznes, kurwa. Co za biznes?
No, więc kurwa
Idziemy do Żabita.
<laughs>
Yo, yo, yo. Właśnie idziemy do największej atrakcji. Sorry, to jest dzielnica. To jest dzielnica Christiania. Jeśli nie wiecie, co to jest, sobie wygooglujcie. Ale
Co ty kurwa robisz, kurwa? Kurwa śmieciu jebany. Ziomek po ulicy. Patrzy, idzie, krzyczy. Dziś dziewicy. Ani soplicy.
Soplicy ni chuj.
Kurwa, no nie. To jest kurwa cień cmentarny, kurwa.
Ale masz cień, kurwa, jeszcze raz zacznijmy.
No.
<laughs> Ale masz... O ścianę.
Libero.
O ścianę.
Libero. Ja pierdolę. Myślałem, że wcześniej?
Ja. Idą w chuj.
Jestem w tak brudnym mieście, że to jest kurwa koniec. Nie.
Puść to na mieście, kurwa, nie?
No to powiedziałeś.
Ale wiecie, jak się spłukuje to gówno? Tutaj.
Jest kurwa 22.
Elektrownia, otwórzcie. Nie, kurwa, to żaba zjebał.
No żaba.
Żaba źle ustawi wszystko, no.
Patrz teraz to, nie? Sztuczka, kurwa, magiczna. Jest kciuk, nie pa.
O kurwa.
O, mafią robię chleb.
Cześć dziewczyny.
Człowieku, widzisz to?
Dobra, jeszcze.
Nie, nie mam kurwa palca, nie?
Myślę, że mówił.
Żaba, zaraz ci coś powiem. Dzwoń do żaby!
Nie, bo żaba mówi, że będzie o 20:30, kurwa, jest przed 20, kurwa, gościu nie odbiera telefonu.
Albo on. Nie wiem.
Nie, ja nie powiem.
Zobaczymy. Ej, Chris, on nie ma palca.
No i patrz to! Weź nagraj więcej. Nagraj więcej, nie?
Jak cesarze, kurwa, na gladiatorów.
Ej, a patrz, tam jest Abdul.
Magredi. Magredi.
Ej, Osama Bin Laden.
Abdul Magredi, nie? O.
Libero, ucz się, bo zobacz, kurwa, jak...
Patrz teraz na to, nie? Jest taka ręka, czekaj. O! Kurwa,
O, ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie, czekaj.
Yo.
T-Bag, kurwa, z Prison Breaka, nie? Uśmiejcie się? Lewego zęba nie ma, nie? Czyli od lewej strony jest wszystko lipa, ale od prawej jest spoko. Bo ty kurwo jebana, jest przed 20 do chuja.
Witam z powrotem. Właśnie wylądowaliśmy w stolicy. Wow! Ogólnie idę w miejsce, gdzie można kamerować. Mam za dużo nie nagram, ale coś tam, jakiś content kurwa zrobię, co nie?
Jest kurwa koniec vloga. Jest koniec. Patrzcie to kurwa. Kurwa.
Kurwa, mać, patrz jaki on już.
Otwieraj, otwieraj.
Nie, to nie jest do tego.
Jest kurwa koniec vloga. Jest koniec. Patrzcie to kurwa. Coś ty kurwa kupił, nie?
Zakupił się.
O kurwa mać, nie?
Zakupił się gdzieś. Nie, nie.
Kończymy, kończymy.